Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MattechPC i zapraszam Was do krótkiej recenzji i testu nietuzinkowej obudowy Gembird Fornax 2500. Zapraszam do oglądania. Fornax 2500 jest bardzo podobną konstrukcją do wcześniej recenzowanego Fornaxa 4000. Jeśli jeszcze nie widziałeś tej recenzji, to w prawym górnym rogu znajdziesz link prowadzący do tej recenzji. Obudowa posiada intrygujący panel przedni podświetlany diodami ARGB. Po prawej stronie znajdują się niewielkie wloty powietrza. Niestety zabrakło tutaj filtra przeciwkurzowego. W obudowie zainstalowany jest jeden wentylator 120 mm z podświetleniem ARGB. Znajduje się on z tyłu skrzynki i można go regulować w pionie. W sumie w obudowie można zainstalować aż 6 wentylatorów. Obudowa jak na dzisiejsze standardy posiada piwnicę z wycięciem eksponującym zasilacz. Dodatkowo na górze piwnicy można zamontować dysk SSD. Obudowa pomieści płyty główne w formacie ATX, praktycznie wszystkie dwuwentylatorowe karty graficzne oraz całkiem wysokie chłodzenia do 155 mm. Ciemna strona obudowy to czarny panel z wytłoczeniem ułatwiającym układanie przewodów zasilających. Z tyłu znaleźć można sporo przepustów na przewody oraz uchwytów do opasek samozaciskowych. Bardzo duży otwór umożliwiający wymianę chłodzenia procesora bez demontażu płyty głównej, spory przepust na przewód EPS oraz tackę na dyski, do której przymocować można dwa dyski talerzowe 3,5 cala oraz jeden SSD 2,5 cala. Miejsca na zasilacz jest wystarczająco. Do dyspozycji mamy 150 mm. Z tyłu oprócz wcześniej wspomnianego wentylatora znajdziemy 7 wyłamywanych slotów rozszerzeń. Spód bez niespodzianek, 4 nóżki, filtr przeciwkurzowy zasilacza oraz śrubki do demontażu tacki z dyskami. Top obudowy to w większości filtr przeciwkurzowy, pod którym można zamontować 120 mm, jak i 140 mm śmigła. Nieco bliżej frontu znaleźć można włącznik, przycisk do zmiany podświetlenia, diody aktywności, 2 razy USB 2.0, gniazdo słuchawkowe i mikrofonowe oraz jedno USB 3.0. Całości dopełnia panel ze szkła hartowanego, przykręcany na 4 śrubki. Platforma testowa jest dosyć leciwa, jednak ilość generowanego ciepła jest bardzo podobna do tej generowanej przez dzisiejszy komputer ze średniej półki cenowej. Składa się ona z procesora i5 4570 chłodzonego Spartanem 4, 8 GB RAMu oraz RX 570 w wersji od Gigabyte'a.
Podczas obciążania jednostki BeamNG Drive nie odnotowałem temperatur wyższych niż 65 stopni na najcieplejszym rdzeniu procesora. Karta graficzna trzymała podobny poziom temperatur. Dołożenie kolejnego wentylatora na front obudowy zbija temperatury procesora i karty graficznej o 2 stopnie. Zaznaczę tylko, że w trakcie testu temperatur w pomieszczeniu testowym temperatura wynosiła prawie 27 stopni Celsjusza. Czas na kilka słów podsumowania. Fornax 2500 to na pewno intrygująca skrzynka. W swojej cenie ma niewielu konkurentów oferujących pełne podświetlenie ARGB oraz panel ze szkła hartowanego. Obudowa w dniu publikacji materiału kosztuje około 200 zł i jest to całkiem dobra wycena. Poza małymi minusami takimi jak brak możliwości regulowania prędkości obrotowej wentylatora czy brak filtra przeciwkurzowego na froncie, jest to całkiem nieźle wykonana i przemyślana obudowa. Na pewno Gembird odrobił zadanie domowe i poprawił większość mankamentów występujących w poprzedniku, czyli Fornaxie 2000. Nareszcie obudowa ma sensowny przepływ powietrza, ciekawe efekty podświetlenia, a blacha nie ugina się pod niewielkim naciskiem. Głównym czynnikiem wpływającym na zakup obudowy będzie jej wygląd. Na rynku nie ma podobnej obudowy i jeśli chciałbyś zbudować ciekawie wyglądający komputer, a kwestię temperatur stawiasz na drugim miejscu, to warto zainteresować się Fornaxem 2500. Jeśli jednak stawiasz na Airflow, możesz zainteresować się wcześniej testowanym Fornaxem 4000 lub innymi konkurencyjnymi skrzynkami. Mówił do Was MattechPC. Cześć!